Hejka, witajcie. Wróciłam właśnie z Rossmanna, tak? Pewnie wiecie, że kupiłam konia z firmy Collecta i nie uwierzycie jakiego. Tak, oto mój pierwszy koń Deluxe. To jest klacz Lusitano. Objechałam 3 Rossmanny specjalnie, żeby ją znaleźć, bo byłam pewna, bo już kiedyś ją tam widziałam, to byłam pewna, że tam jest, więc mówiłam mamie. Dobrze, otwórzmy ją. Okej. I mamy, widzę, że tutaj jest katalog Collecta. O, jeszcze nigdy nie miałam katalogu z firmy Collecta. Kto chce przegląd, to niech napisze, bo tutaj jest naprawdę wiele przepięknych koni. Więc tak, piszcie w komentarzach, czy chcecie przegląd katalogu Collecta. O wow, ale ona jest świetna w dotyku. Jeszcze nigdy nie dotykałam takiego. Wow! Nie no, z Collecta się mega postarał. Akurat teraz przy sobie nie mam sprzętu, żeby to otworzyć, to dziadostwo, ale zaraz do Was wrócę z otwartym konikiem, więc... Hejka, po prostu ja już wróciłam i okazało się, że to trzeba tylko odkręcić. No fajnie. Okej, i naszego konia możemy wyciągać. Tutaj mu ogonek uwolnię. Okej. Jejku, ale ten koń jest ciężki. Ale też jaki piękny. O, wow. Jeszcze tutaj mamy taki płotek. Myślę, że się może przydać kiedyś do filmu, więc go zostawiam. Pudełko chyba mi do niczego nie będzie potrzebne. Chyba że pokazać mamie, że to nie ten sam koń co ten, więc może mi się jeszcze przydać kawałek, chwilę. A tak, no to już nie potrzebuję go, ale te konie są naprawdę mega ciężkie. Klacz Lusitano z 2015 roku, wyprodukowana w Chinach. I tak. Jest przepiękna. Nie wiem po prostu co powiedzieć. Jest przecudowna. I tak dostojnie stoi, że tak powiem.
O. Jeśli ktoś chce jej recenzję, proszę pisać w komentarzach. I jeśli ktoś chce przegląd katalogu, no to koniecznie pisać w komentarzach. To też Wam zrobię recenzję katalogu, bo to będzie moja pierwsza recenzja na kanale, bo jeszcze nigdy nie robiłam. I to jest w ogóle mój pierwszy katalog z firmy Collecta. Bardzo się cieszę, jak i z tej klaczy. Więc bałaganu sporo, ale konik jest. Kurde, gdzieś tu było takie... O, tu jest. Dobra. Dzięki za oglądanie. Pa!